Witam was z tej strony Fenixs, to jest prawdopodobnie ostatni odcinek Papers, Please. Seryjny dzieciobójca uciekł z więzienia w Federacji. Simon Vance, czy arstotzki zabójca, powróci do domu. Wow. O, jest Simon Vance. Wykryto niezgodność. Bum. Czyli za 2 dni mamy naszą kontrolę. Dziadzio! Hmm? A ziomek wie, że tak cię przepuszczę. Aha! Czyli mamy załatwić paszport dla rodziny. Dobra. Gdzie masz szczepienie na polio? Twój to. Szczerze posłuchamy się dziadzia. Robiliśmy na niego wszystko przez tyle czasu. To i teraz się go posłuchamy i będę konfiskował paszport. Lub będę konfiskował paszporty z ten. Z Obistanu.
Odwiedziny. 2 miesiące. Na 76. Co pisze? Nie wiem, czy to są dobre ten. Czekajcie, zbrałem na wstęp. Tak, dobra. O! Następny. Czyli dzisiaj muszę skonfiskować jeszcze 2 paszporty. To się zgadza. To się zgadza. O, ale się pieczęć nie zgadza. Po pierwsze bierzemy sobie to i areszt. I dzięki temu mamy paszport. A, już myślałem. Dobra. O, kolejna z Obristanu. Szczerze i tak jak już mamy jej wziąć ten paszport, to ją przepuścimy. Nie jest tam przeszukiwana, nie. Mhm. Nie no, ziomek. Aż takim skurwielem to ja nie będę. O, kolejna osoba z... Tylko to tu. A ostatnia osoba na dziś.
Na dziś już więcej nie będę kradł tych paszportów, bo mam raz, dwa, trzy, cztery, to i to muszę tylko dwa. Dobra, i teraz muszę... O! Dobra, wezmę też go. Mam raz. Czyżby to była, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. I ostatnie upomnienie. I teraz się muszę postarać, żeby nie coś kolejnego. Dobra. 1,72 m. Singleton. To się nie zgadza. Dobra. Ech, ziomek, ziomek, ziomek. Tak, to będzie chyba już naprawdę ostatni odcinek z Papers, Please. Taka fajna gierka. Gdzie paszport? Coś musi u niej być nie tak. Praca pół roku. To! Tup, tup, tup. Dobra.
Wow, zarąbałem trochę za dużo. Nie tak? Nie. Ja?
Dobrze narąbałeś.
Mhm. Ucieczka z 5 osobami. Ucieczka. Razem z wami do Obristanu wyruszają wasz syn, wasza żona, wasza siostrzenica, wasz wujek i wasza teściowa. Wsiada się do nocnego pociągu na terytoria północne. Jest niemal pusty. Płacili za podrobione w pośpiechu paszporty i kwity repatrianta. Wyglądają okropnie. Docieracie do przejścia o świcie. Kolejka jest ogromna. 6 godzin później. Wasze dokumenty. Proszę. Przejeżdżacie sami? Nie, jest ze mną moja rodzina. Proszę, wszystkie dokumenty. Zamierzamy odwiedzić krewnych. Stuk. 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 Czyżby? Stuk. Witamy w Obristanie. Następny. Obristan ponad wszystko.
38.
38 otrzymanych pouczeń. Czas gry 3 godziny 45 minut. 334 odprawionych podróży, 165 wpuszczonych, 94 odesłanych, 61 zatrzymanych. Otrzymanych pouczeń 38, wbitych stempli 277, zakończenie 18 z 20. Ja nie będę robił innych zakończeń, na YouTube macie tego pełno, więc sobie poszukajcie. A to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Twórcy tej gry zarąbistej to jest Lucas Pope, który w większości był to sam. Wszystko zrobił sam i specjalne podziękowania jest dla jego osób, które mu w pewnym stopniu pomagali. Pomagały mu w pewnym stopniu. I szczerze brawa dla niego, że umiał zrobić coś tak zarąbistego. No a to było na tyle. Następną serią, jaką mam zamiar począć, jest to Ori and the Blind Forest Definitive Edition. No cóż, co dobre, to się szybko kończy. Naka.